Wejdźmy trochę głębiej w pojęcie brandingu. Ostatnio wspominałam o tym, że branding to nie tylko komunikacja wizualna, ale de facto składa się z pięciu kluczowych elementów, które mają ścisły wpływ na markę. Zajmiemy się dzisiaj pierwszym z nich, czyli pozycjonowanie. Pozycjonowanie to sposób, w jaki klient widzi Twoją markę i jak ją porównuje, nie tylko z innymi markami, ale również na swoich poprzednich doświadczeniach. Czy jest premium, budżetowa, naturalna, designerska? Czy jest dla tych, którzy mają czas, czy może żyją szybko? Chodzi o to, że klient, zanim kupi Twój produkt lub skorzysta z Twoich usług, gdzieś nas szufladkuje. Na przykład zanim skorzystamy z jakichś usług fryzjerskich, jeszcze zanim wejdziemy w zakładkę cennik, mniej więcej możemy określić, czy będzie to usługa tania czy droga. Czy nie byłoby fajnie, gdybyśmy mogli sami wybrać sobie szufladkę, do której właśnie klient nas włoży? Już ten pierwszy element pokazuje, że branding jest dwukierunkowy, czyli nie tylko to, jak my chcemy, aby marka była odbierana, ale jak jest odbierana. I czy te dwie rzeczy w ogóle pasują do siebie. Zły proces, zła strategia, źle podjęte decyzje na którymś z etapów mogą prowadzić do tego, że klient myśli jedno, kiedy my chcemy zakomunikować coś zupełnie innego. Więc w takim razie, jak dbać o dobre pozycjonowanie? Zacznij od klienta, nie od siebie. Zamiast chcę, aby marka wyglądała elegancko i minimalistycznie, użyj moi klienci czują się zagubieni w świecie pełnym hałasu, chcą spokoju, prostoty i lekkości. Jak mogę im to dać? Zbierz to, co klient myśli o tobie. Pozycjonowanie to nie tylko nadawanie znaczenia, ale też korekta. Możesz uważać, że jesteś marką premium, ale w momencie, w którym Twoja strona wygląda jak stary szablon z dwa tysiące piętnastego roku i promujesz trzy rabaty naraz, może traktować Cię jak dyskont. Marka dla każdego to marka dla nikogo. Jeśli próbujesz przemówić do wszystkich, to w gruncie rzeczy nikt nie będzie czuł, że mówisz bezpośrednio do niego. Wybierz jasny kierunek i grupę docelową. Słuchaj i testuj. Marka to nie jest rzeźba z marmuru. To organizm, który trzeba obserwować, dostrajać i rozwijać. Ta gotowość na zmiany może okazać się czynnikiem, dzięki któremu wyprzedzisz konkurencję. Jest tutaj trochę mało czasu, ale mam nadzieję, że w przyjemny sposób wyjaśniłam Wam, czym jest pozycjonowanie. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście zostawcie komentarz. I wiedzcie, że przygotowaliśmy checklistę, jak zbudować własny sklep na Shopify. Link do tej checklisty możecie znaleźć w bio na naszym profilu, więc śmiało klikajcie i sprawdźcie, co dla Was przygotowaliśmy. A teraz do zobaczenia!